Drzwi. Nie ma sprawy.
No problem. Night, Helen.
Dobranoc, Helen.
That old black magic has me in its spell.
Twoja magia trzyma mnie w swej mocy.
That old black magic that you wield so well.
Twoja magia, której nikt się nie oprze. Twe lodowate paluszki błądzą po mych plecach.
The icy fingers up and down my spine.
I te czary, gdy twe oczy spotykają
The same, the same, the same, the same old witchcraft when your eyes meet mine.
moje.
Hi, Joe.
Cześć, Joe.
Thought I was the only one here.
Myślałem, że zostałem sam.
Just checking out the microphone.
Ja tylko sprawdzałem mikrofon.
It seems to work great.
Działa dobrze.
Well, good night.
No to dobranoc.
See you tomorrow.
Do zobaczenia jutro. Dobranoc.
Final game of the
Proszę Państwa, dziś wielki finał. Red Sox przegrywają 0-2.
Nantucket Tower. This is
Wieża tu Cessna Nevada 121. Proszę o pozwolenie na zmianę wysokości na 5000 stóp. Odbiór. Zrozumiałem, masz pozwolenie bez odbioru.
Joe, is there something a little eerie about this flight?
Joe, czy ten lot nie jest trochę upiorny?
I mean, I think it's this tour group that you booked.
To chyba ta wycieczka, którą wziąłeś na pokład.
Not one of them has said a word since they got on the plane.
Milczą jak grób, odkąd wsiedli do samolotu.
And something's wrong here.
Coś tu jest nie tak. Tu się dzieje coś strasznego.
Something's terribly, terribly wrong. I mean, it's almost as if they've turned into
Zdaje mi się, że oni zamienili się w manekiny.
Funny, Brian.
Bardzo śmieszne.
Why are we flying mannequins?
Dlaczego wozimy manekiny?
Why can't we fly humans?
Dlaczego nie wozimy ludzi? To przecież jest zadaniem linii lotniczej.
It's what a real airline's supposed to do, isn't it? Hey, it's the off-season.
Jest po sezonie, biorę wszystko, co wpadnie w ręce.
You take whatever business comes your way. According to my figures, we're barely going to squeak through.
Według moich obliczeń finansowo jesteśmy na styk.
Well, ever since you lost your pilot's license, you've been obsessing about this company's finances.
Odkąd straciłeś licencję pilota, masz obsesję finansów.
I wish you'd stop worrying about it.
Przestań się wreszcie tym martwić.
Somebody's got to worry.
Ktoś musi się martwić.
Ladies and gentlemen, just encountering a little turbulence here.
Panie i panowie, natrafiliśmy na dziurę powietrzną. Na wypadek konieczności wodowania proszę użyć pasażera siedzącego z przodu jako tratwy ratunkowej.
In the unlikely event of a water landing, please use the passenger in front of you as a flotation device. Oops, seems we've had a little mishap back there, Joe.
Chyba mieliśmy mały wypadek, Joe.
Better put that leg back on.
Lepiej przyczepię mu tę nogę.
How many pioneers of aviation have said those very words?
Ilu pionierów lotnictwa wypowiedziało te same słowa?
Joe,
Joe,
come here for a second, will you?
chodź tu na chwilę, dobrze?
This guy tries to sue us, he won't have a leg to stand on.
W przypadku reklamacji nie będzie wiedział, na czym stoi.
A leg to stand on.
Słyszałeś?
Hello? Is this thing on?
Mikrofon wyłączony, zamknij się, patrz.
What? Nantucket Tower, this is Cessna Nevada 121 Papa Papa.
Wieża w Nantucket, tu Cessna Nevada 121. Czy są w okolicy jakieś inne samoloty?
Have you got any other aircraft in the vicinity?
Odbiór?
Over.
Nie ma nic poza wami, odbiór. W ogóle nic, odbiór.
Nothing at all, over?
Nie ma, odbiór.
Thanks, out.
Dzięki, bez odbioru.
What the hell is that?
Co to jest do cholery? Nie wiem, stary.
Hovering out there.
Tak jakby się unosiło.
Did you see how fast that thing was going?
Widziałeś, jak szybko leciało?
Nothing
Nic tak szybko się nie porusza.
It's gone.
Zniknęło.
I think we just saw a UFO.
Chyba widzieliśmy UFO.
You didn't happen to get the license plate number on that thing, did you?
Nie zapisałeś przypadkiem jego numerów?
No, but the bumper sticker said 55,000 miles per hour, a law we can live with.
Nie, ale miał naklejkę na zderzaku 100 tysięcy mil na godzinę maksymalnym ograniczeniem szybkości.
Faye, do you have a minute?
Fej, masz chwilkę?
Oh, sure, Helen. What is it?
Oczywiście, o co chodzi?
Well, I was just going over my books, and I'm sure it was just some oversight, but I noticed that you haven't paid your lunch bill this month.
Właśnie sprawdzałam rachunki i zauważyłam, że nie zapłaciłaś za obiady w tym miesiącu. Na pewno zapłaciłam.
I'm sure I did.
Kiedy ktoś mi płaci, zaznaczam to w rejestrze tutaj, pod jego nazwiskiem.
No, it's just that when someone pays me, I mark it down in my ledger right here under their name.
I'm sure you did, but I distinctly remember putting the money in an envelope and giving it to you.
Wyraźnie pamiętam, że włożyłam pieniądze do koperty i dałam ci ją. $42,50.
$42.50.
Well, you know, memory can play tricks on us sometimes.
Wiesz, że pamięć potrafi płatać czasami figle?
Evidently your books can play some tricks, too.
Widocznie twoje rachunki też potrafią płatać figle. Jeśli chcesz sprawdzić moje rachunki, mogę ci udowodnić, że ani
Well, if you would like to look at my accounts, I can show you that there's
Oh, Helen, I wouldn't dream of doubting your honesty.
mi w głowie, by wątpić w twoją uczciwość.
I'll just pay the bill again.
Po prostu zapłacę jeszcze raz.
Forget it, Faye. I don't care about the money.
Dziękuję, tu nie chodzi o pieniądze.
Would it be all right if I give you a check?
Wolisz, żebym wypisała czek? Nie przyjmę go, Fej.
Faye, I'm not going to accept it.
I have two forms of identification.
Mam dwa dowody tożsamości.
Faye!
Mój bank nalicza opłatę w wysokości 5 centów za każdy czek.
My bank has a service charge of 5 cents for each check.
Please excuse me, Faye.
Przepraszam cię, Fej.
Here you go.
Proszę.
I couldn't take this, Helen.
Nie mogę tego przyjąć, Helen.
I know how much a nickel means.
Wiem, ile 5 centów znaczy dla ciebie.
Roy!
Roy?
Roy! <clears throat> Did your pilots report seeing anything strange tonight?
Czy twoi piloci widzieli coś dziwnego dziś wieczorem, nie licząc tego krawata?
I mean, besides your tie.
Do czego zmierzasz, Hackett?
What are you getting at?
Joe i ja widzieliśmy UFO.
Joe and I saw a UFO. A UFO.
Really?
Yeah.
Naprawdę?
That stuff. You know, Close Encounters of the Third Kind is one of my favorite movies.
Wspaniale. Bliskie spotkania trzeciego stopnia to mój ulubiony film.
You know how that big mothership passed overhead?
Pamiętacie ten wielki spodek przelatujący nad głowami?
And hey, who knew Truffaut could act, huh?
I kto by pomyślał, że Truffaut umie grać?
He had this cute little French accent.
Miał śmieszny francuski akcent.
Yo, Helen, can I just jump in there just for 1 second?
Jeśli wolno mi będzie coś powiedzieć, jak wyglądał?
What did it look like?
Well, there was a blue light.
To było niebieskie światło.
I mean the mothership. I never saw the movie.
Mówię o spodku. Nigdy nie widziałam tego filmu.
What?
Jak on wyglądał?
It was huge. It had lights all around.
Był wielki i wszędzie miał światła.
Hey, I saw the real thing myself, okay?
Ja widziałem prawdziwe UFO.
There was a blue light shot from one part of the sky to the other in like 4 seconds, okay?
Niebieskie światło, które przeleciało z jednego końca nieba na drugi w 4 sekundy.
Hovered there, shot straight up.
Zawisło, strzeliło w górę i zniknęło. To niesamowite.
Wow, that's really weird.
No, not really.
Raczej nie. Zawsze zastanawiałem się, kiedy ci kosmici wrócą po niego.
I always wondered when the people from his planet were going to come back for him.
I'm not kidding around, Roy.
Ja nie żartuję, Roy.
I really did see this thing.
Naprawdę to widziałem. Nie tylko ty, Brian.
Well, you're not alone, Brian. My mother-in-law claims she was abducted by aliens.
Moja teściowa twierdzi, że została porwana przez Marsjan. Mówi, że wzięli ją na pokład statku kosmicznego i zbadali jej genitalia, a potem odesłali z powrotem.
Claims they took her aboard their spaceship, examined her genitalia, and then sent her back. I contend her neighbor Vern took her aboard his Winnebago, but she's sticking to her story.
Ja uważam, że to jej sąsiad Vern zaciągnął ją do mieszkania, ale ona trzyma się swojej wersji.
Thank you, Carl Sagan, for that close encounter of stupid.
Dziękuję, panie von Däniken, za to bliskie spotkanie głupiego stopnia.
Now, would you get out of here and finish working on that tower spotlight, huh?
A teraz dokończ naprawę reflektora zwierzę. Brian, może właśnie widzieliście ten reflektor?
Brian, maybe that spotlight was what you saw.
Now, Faye's probably right.
To możliwe.
Except you can see it a lot better once I take it out of the truck and finish assembling it.
Tyle, że będziecie mogli lepiej go zobaczyć, jak go zdejmę z ciężarówki i skończę składać.
Hackett, Hackett, it could have been anything.
To mogło być wszystko.
It could have been heat lightning, the northern lights, a meteor.
To mógł być piorun, zorza polarna, meteor, duży, fosforyzujący orzeł.
A big fluorescent eagle.
It could have been a weather balloon.
To mógł być balon meteorologiczny, poruszający się z prędkością
You mean moving at the speed of light?
Well, you know, when the air's leaking out, they just...
światła. Jak ucieka powietrze, one po prostu...
Do you have to do that, Lowell?
Musisz to robić, Lowell? Tak, jeśli chcesz powtórzyć ten dźwięk.
Well, you do if you want to make the sound.
All right, well, look, if you don't believe me, then why don't you just ask Joe, because he saw it also, right?
Słuchajcie, jeśli nie wierzycie mi, to dlaczego nie spytacie Joey'ego? On też to widział.
Saw what?
Co widziałem?
The UFO. They don't believe that we saw it.
UFO. Nie wierzą, że je widzieliśmy.
I don't know what you're talking about, Brian.
Przestań się wygłupiać, Brian, to była ciężka noc.
Stop fooling around. It's been a long night. I know what I saw.
Wiem, co widziałem.
Gee, Hackett, I don't know what to say.
Słuchaj, Hackett, nie wiem, co powiedzieć, chociaż wiem.
Oh, yes, I do. Nanu, nanu, nanu.
Hey, do me a favor, will you, Joe?
Mógłbyś coś dla mnie zrobić, Joe?
Can you see if there's a large dagger sticking out of my back?
Sprawdź, czy nie wystaje mi z pleców nóż.
Oh, that's right.
A rzeczywiście, przepraszam, ty nic nie widzisz.
Sorry. You don't see anything. Brian, you saw it.
Brian, myśmy to widzieli.
I saw it. The mannequins in the plane saw it.
Manekiny w samolocie to widziały.
But if word gets out about this, we're going to be known as Crackpot Airlines.
Ale jak się to rozniesie, będziemy znani jako linia lotnicza Świrofłot.
Well, excuse me, but it's difficult for me to keep quiet about the most exciting experience I've ever had in an airplane.
Mam nie mówić o najbardziej niezwykłym wydarzeniu, jakie przeżyłem na pokładzie samolotu? Chwileczkę.
Second most exciting.
Drugim, trzecim. Liczymy helikoptery?
Do helicopters count? Look, business is bad enough.
Nasza sytuacja jest kiepska.
We can't afford any bad press.
Nie możemy sobie pozwolić na złą prasę.
All right, I see your point.
W porządku, wiem, co masz na myśli.
I won't mention a word of this to anybody else.
Nie pisnę nikomu słowem.
Where are those pilot irregularities?
Gdzie są te formularze nieprawidłowości?
No, you are not filing a report on this to the FAA.
Chcesz złożyć raport do Urzędu Lotnictwa?
There's no way I want this on permanent record.
To nie może znaleźć się w aktach.
Joe, you know as well as anybody else that if the pilot sees something out of the ordinary, he's required to report it.
Wiesz doskonale, że jeśli pilot zobaczy coś niezwykłego, ma obowiązek to zgłosić.
Normally, I would agree.
Kiedy indziej zgodziłbym się, ale to co mamy robić?
What are we supposed to do? We're supposed to forget about it?
Zapomnieć o tym?
Maybe the FAA can explain this, or maybe somebody's already made out a report.
Może urząd to wyjaśni, może ktoś już złożył raport.
Don't you want to know what we saw?
Nie chcesz wiedzieć, co zobaczyliśmy?
Yes, of course I do, but you don't understand the ramifications of this, Brian.
Oczywiście, że chcę, ale ty nie zdajesz sobie sprawy z konsekwencji.
Do you remember Fred Atkins?
Pamiętasz Freda Atkinsa? Tak, latał czarterami do New Bedford.
Yeah, he chartered on New Bedford. Right, well, he reported seeing a UFO.
On też zgłosił spotkanie z UFO i znalazł się na czarnej liście.
The next thing he knew, he was blacklisted. They broke him.
Ostatnio siedział na trzeciej alei i sprzedawał używaną gumę do żucia.
Last I heard, he was sitting on the corner of 3rd and Main selling used chewing gum. That was Fred Atkins?
To był Fred Atkins?
You betcha.
Owszem.
That gum was used?
Ta guma była używana?
Here's your water, Faye.
Tu jest woda dla ciebie, Fej.
Can I get you anything else?
Życzysz sobie coś jeszcze?
No, thank you. I brought my lunch.
Dziękuję. Przyniosłam obiad z domu.
What do I owe you for the water?
Ile płacę za wodę? Nic.
Nothing. That napkin 42.50.
Serwetka kosztuje 42,50.
I paid you.
Oh, I beg to differ.
Zapłaciłam ci.
You can beg all you want.
Ośmielę się być innego zdania.
I'm not paying you again.
Rób co chcesz, drugi raz ci nie zapłacę.
Ladies, now this has gone on for over a week.
Moje panie. To się ciągnie już od tygodnia. Widzę, jak piękna przyjaźń obraca się w niwecz.
Seeing a beautiful friendship torn asunder. Rent in twain.
Ulega dekompozycji. Dematerializuje się.
Lowell, have you been listening to those stupid vocabulary tapes again?
Znów słuchałeś tych głupich taśm słownikowych?
Indubitably.
Niezaprzeczalnie.
Well, I know how to solve this altercation.
Wiem, jak rozwiązać te kontrowersje.
Please enlighten us.
Wyeksplikuj nam to.
What?
Co?
Tell us how.
Powiedz jak.
Well, you can do what the wife and I do, arm wrestle.
Zróbcie to, co ja zawsze robię z żoną. Siłujcie się na ręce.
You two can leave your clothes on.
Możecie nie zdejmować ubrań.
Or not.
Albo tak.
Lowell,
Lowell, nie będę się siłowała z Fej.
are you calling me?
Sugerujesz, że jestem tchórzem?
If the beef is.
Sądząc po zapachu? Dobra, sama tego chciałaś, zróbmy to.
Okay, you got it. Let's do it.
Wspaniale, ja będę sędzią.
Referee, I love a good All right, ladies.
Uwielbiam dobrą walkę. W porządku, moje panie, walczymy według zasad markiza Queensberry.
We're playing by the Marquis of Queensberry rules here, elbows on the table.
Łokcie na stole przez cały czas.
All times.
Plucie, gryzienie i drapanie oczywiście
Biting and scratching are, of course, real crowd.
są bardzo mile widziane.
All right, ladies. Ready?
Na miejsca.
Set.
Gotowi? Start.
Give it up, Faye.
In your dreams.
Poddaj się, Fej. Jeszcze czego? Helen, widziałem, jak karaluch biegł pod twoją ladą i goniłem go, jak to zwykle robię, i wtedy...
Helen, I saw a cockroach scurry under your counter and followed him. You know, like I usually do. And then
Lowell, can this wait?
Lowell, musisz teraz?
I thought it was pertinent.
Myślałem, że to ma żywotne znaczenie.
Anyway, I found this envelope.
Znalazłem tę kopertę z $42 i
It's got $42.50 in it.
That's the money I gave you.
50 centami w środku. To pieniądze, które ci dałam.
It must have fallen off the counter, Faye.
Musiały spaść pod ladę.
I guess there's no reason to keep doing this.
Chyba nie ma sensu tego kontynuować.
So why don't we just quit?
Więc przerwijmy.
Fine, let go.
No, you let go.
Dobra, puść.
No, you let go first.
Nie, ty puść, ty pierwsza.
I'm not trick.
Nie nabiorę się na ten stary numer.
It flew straight up, and it disappeared.
Poleciało prosto w górę i zniknęło.
So, what do you think?
I co pan na to, inspektorze Hanson?
Well, that's a very interesting story, Mr.
To bardzo interesująca historia, panie Hackett.
Hackett.
Lecz obawiam się, że Urząd Lotnictwa nie może dać wiary pańskim słowom.
I'm afraid the FAA can't take the report at face value. There are a few things we've found cast some doubt on your credibility.
Jest kilka spraw, które naszym zdaniem rzucają cień na pańską wiarygodność.
My credibility?
Na moją wiarygodność jakie?
Well, it says here you once reported seeing Amelia Earhart over the Bermuda Triangle.
Mam tu zapisane, że kiedyś zgłosił pan, iż widział sterowiec Nobilego nad Trójkątem Bermudzkim.
Yeah. That was just, I was playing a little joke on a buddy of mine, that's all.
Tak, to był tylko... Zrobiłem mały kawał kumplowi, to wszystko.
Oh, joke.
Ach, kawał.
Yeah.
Like this UFO sighting?
Taki jak to spotkanie z UFO?
No, this is different.
Nie, to co innego. A skąd mam to wiedzieć?
Well, how would I know that?
Well, my brother Joe saw it for one.
Mój brat Joe również to widział.
Oh, really? Maybe I can talk to him.
Może powinienem z nim porozmawiać.
No, you can't.
Nie może pan. Nic by to nie dało, ponieważ on jest niemy.
Well, it wouldn't do you any good. He's a mute.
He's a mute.
Niemy?
Joe, what are you doing here?
Joe, co ty tu robisz?
It's your day off.
Myślałem, że masz wolny dzień.
I have some paperwork.
Mam papierkową robotę.
He speaks.
On mówi, to cud.
Hi, I'm Joe Hackett.
Dzień dobry, jestem Joe Hackett.
So you're the other one who was present at this alleged sighting.
Więc jest pan drugą osobą, która rzekomo widziała UFO.
Inspector Hanson,
Inspektor Hanson z Urzędu Lotnictwa.
You went and filed that report, didn't you?
Więc zgłosiłeś ten raport?
Oh, he sure did.
Owszem, i szczerze mówiąc, dziwię się panu.
Frankly, off the record, I'm surprised. If you're looking for some attention for your little airline here, this is the wrong kind of them.
Jeśli szukacie rozgłosu dla swojej linii lotniczej, to wybraliście zły sposób.
Listen, is there any way that we can make this report disappear?
Czy dałoby się sprawić, aby ten raport zniknął?
I'm afraid it's a little late for that.
Obawiam się, że teraz jest już za późno. Życzę miłego dnia.
Have a nice day.
What the hell did you think you were doing?
Coś ty najlepszego zrobił. Nie mogłem się powstrzymać, chciałem wiedzieć.
Couldn't help myself. I wanted to find out what we saw. You better hope nothing comes of this, Brian.
Lepiej módl się, żeby to zginęło gdzieś pod stosem biurokratycznych papierów i aby nikt więcej o tym nie słyszał.
You better hope it gets buried under tons of bureaucratic paperwork and no one else hears a thing about it. You know why? Please tell me why, Joe.
A wiesz dlaczego?
I want you to go on and on and on.
Powiedz mi, Joe, chcę, abyś gadał o tym bez końca. Bo jeśli stracę linię, to ty będziesz za to odpowiedzialny.
Because if I lose my business, I'm holding you personally responsible. Oh, come on.
Daj spokój.
Look, all I want from you is a promise that this goes no further, not a word.
Chcę tylko, abyś mi obiecał, że to się dalej nie rozejdzie. Ani słowa.
Okay, fine. You have my word.
Dobrze, masz moje słowo.
From now on, my story is the only thing I saw that night is the sky, the stars, the moon, and you, Joe Hackett.
Od tej pory moja wersja brzmi, że jedyne co widziałem tej nocy to niebo, gwiazdy, księżyc i ciebie, Joe Hackecie.
Announcing the arrival of
Ogłaszam przylot samolotu linii Aeromas rejs numer 14 z Hartford.
We at Aeromass would like to congratulate our colleagues at Sandpiper Air for the inauguration of their new non-stop service to the planet Zoldar.
W imieniu linii Aeromas pragnę pogratulować naszym kolegom z Sandpiper Air otwarcia stałego połączenia z planetą Zoldar.
Is there a Brian Hackett here?
Czy jest tu Brian Hackett?
Brian Hackett? Yeah, that's me.
Tak, to ja.
My colleagues and I learned about your UFO sighting.
Dowiedzieliśmy się o pańskim spotkaniu z UFO. Nic nie wiem o żadnym UFO.
Now, I don't know anything about a UFO.
We just want you to know that you're not alone.
Chcemy, żeby pan wiedział, że nie jest pan sam. My też je widzieliśmy.
We've seen it too.
So, exactly who are you?
Kim jesteście?
We're just people from different parts of the country in different walks of life who happen to share the common experience of having seen a UFO.
Pochodzimy z różnych stron kraju i reprezentujemy różne dziedziny życia. Łączy nas wspólne doświadczenie spotkania z UFO.
And because of the skepticism we've encountered from the government, among others, we decided to form our own independent investigative unit.
Ze względu na sceptycyzm ze strony rządu postanowiliśmy założyć własną organizację badawczą.
Well, I'm afraid all you people have come an awful long way for nothing, because I didn't see anything.
Chyba przejechaliście kawał drogi na nic, bo ja nic nie widziałem.
Mr. Hackett, we have an informant at the FAA.
Mamy informatora w Urzędzie Lotnictwa.
We know you reported a sighting.
Wiemy o pańskim raporcie.
Who are you, the KGB?
Kim jesteście? Z KGB?
I'll tell you what, why don't we just bypass the rubber hoses and go straight on to Ludmilla and the compromising videotape.
Wiecie co? Opuśćmy kawałek z torturami i przejdźmy do Ludmiły i kompromitujących nagrań.
We all understand what you're going through, Mr.
Rozumiemy, przez co pan przeszedł, panie Hackett.
Hackett. Please, call me XRQ24.
Nazywajcie mnie XRQ24.
We're all just ordinary people.
Jesteśmy zwykłymi ludźmi.
I'm a bookkeeper.
Ja jestem księgową, Al uczy fizyki w szkole, Tom jest dentystą, John
Al teaches physics in high school. Tom's a dentist. John's a contractor.
And I'm a pilot.
dekoratorem wnętrz, a ja pilotem.
Thank you all for coming to Career Day.
Skoro już się poznaliśmy...
You know, none of us wanted to see a UFO.
Nikt z nas nie chciał widzieć UFO.
We didn't ask for this to happen.
Nie prosiliśmy o to.
It was thrust upon us.
To zostało nam dane.
All right, look, I already told the FAA my story.
Przedstawiłem już swoją wersję inspektorowi.
I don't feel like sounding like a jackass twice in one day.
Nie chcę wyjść drugi raz na osła.
Look, Mr. Hackett, I understand how you feel.
Panie Hackett, rozumiem, co pan czuje, ale jestem bardzo dobrym dekoratorem wnętrz.
I'm a very successful contractor.
Ale kto chce, by remontował mu kuchnię jakiś czubek, który widział UFO?
But who wants their kitchen remodeled by some wacko who saw a UFO over his grandson's treehouse?
Who'd they send to talk to you?
Kogo wam przysłali z urzędu?
And Inspector Hanson.
Inspektora Hensona.
Now, they never send Hanson out unless they want to stop a report dead in its tracks, so your sighting must have been significant.
Zawsze przysyłają Hensona, kiedy chcą zablokować raport. Pańskie spotkanie musiało być ważne.
Well, you know,
Ja, wiecie,
I didn't see anything.
nic nie widziałem.
Okay, I'll tell you what you saw.
Ja widziałem niebieskie światło, które przeleciało z jednego końca nieba na drugi w ciągu kilku sekund i albo zrobiło pętlę, albo poleciało w górę i zniknęło.
It was a blue light. Flew from one side of the sky to the other in a matter of seconds. At that point, it either made a loop or it flew straight up and disappeared.
Flew straight up.
Poleciało w górę.
So you saw it too?
Pan też to widział?
Oh, so apparently rats that desert a sinking ship can get back on board.
Widocznie szczury opuszczające tonący okręt mogą z powrotem wejść na pokład.
Okay. So, exactly what do you want from us?
Czego konkretnie od nas chcecie?
We want you to take us up in your plane.
Chcemy polecieć waszym samolotem.
Tonight?
Dzisiaj?
In New Mexico, there's been sightings for 6 straight nights.
W Nowym Meksyku widziano UFO przez 6 nocy z rzędu.
If the same holds true here, this is a perfect window of opportunity.
Myślimy, że to wyjątkowa okazja.
Excuse me.
Przepraszam.
Come on, Joe, what do you say?
Co o tym sądzisz, Joe?
Come on, what else are you going to do besides?
Co innego masz do roboty?
You're going to stand and watch TV?
Oglądać telewizję?
Well, I still have 5 hours of Civil War to get through.
Zostało mi jeszcze 5 godzin wojny secesyjnej.
Well, let me save you some time.
Oszczędzę ci czasu.
North wins. Come on, Joe, please.
Północ wygrywa, zgódź się, proszę cię.
What do you say? Come on. All right, I'm with you.
W porządku.
Great.
No to lecimy.
Hey, Joe, just out of curiosity, what made you change your mind?
A tak z ciekawości, co skłoniło cię do zmiany zdania?
Well, before these people came along, the only person that could corroborate my story was you.
Przed zjawieniem się tych ludzi jedyną osobą, która mogła potwierdzić tę historię, byłeś ty.
No offense, Brian, but give me a break.
A bez obrazy, Brian, daj mi spokój.
I hope you don't mind our inviting a reporter from the local paper along.
Pozwoliliśmy sobie zaprosić dziennikarza z miejscowej gazety.
No, I guess it's okay.
Zrobimy wszystko, co w naszej mocy dla rozwoju nauki.
Anything we can do to further the cause of science. Kind of glad you came along, huh?
Chyba cieszysz się, że lecisz.
Yeah, I really am.
Tak, naprawdę.
I haven't said much about it these last few days, but it has been on my mind constantly.
Niewiele o tym mówiłem przez ostatnie kilka dni, ale myślałem o tym bez przerwy. Panie Hackett, co chciałby pan osiągnąć dziś wieczór?
Well, we don't know that we'll accomplish anything.
No cóż, nie wiemy, czy uda nam się osiągnąć cokolwiek.
Ideally, we hope to see another UFO, but if not, at the very least, we'd like to encourage other people who've seen what we've seen to step forward and let their voices be heard.
Mamy nadzieję zobaczyć ponownie UFO, a jeśli nie, to przynajmniej chcielibyśmy zachęcić innych ludzi, którzy widzieli to samo co my, aby nie bali się dać świadectwa prawdzie.
Yeah, that and to meet women.
I jeszcze poznać jakieś kobiety.
Thanks.
Dzięki.
There's the lighthouse.
Latarnia morska, zbliżamy się do tego miejsca.
We're getting close to the spot where we saw it. Is there anything on the monitor?
Mamy coś na monitorze?
Not yet.
Jeszcze nie.
It's pretty fancy looking equipment you got there.
Macie tu niezły sprzęt. Do czego to służy?
What does it do? We discovered in previous sightings that there was a drop in atmospheric ionization within a 3-kilometer radius, so we brought along an ionization Counter.
Pojawieniu się UFO towarzyszy spadek jonizacji w promieniu 3 km, więc zabraliśmy ze sobą przyrządy pomiarowe. Mamy też kamerę na podczerwień, monitor strumienia grawitacji i triangulator
Also a high-speed infrared camera, gravitational flux monitor, and electronic triangulator.
You guys got the home shopping channel on cable, don't you?
elektroniczny. Macie chyba kanał handlowy na kablówce.
I'm getting a reading.
Mam odczyt 4,5, pozycja 6 na 32.
4.56 by 32 on the grid.
Ionization 50 MKG and falling.
Jonizacja 50 mkg i spada.
Magnitude 3, fluctuating at 550.
Wartość 3 w porywach do 5,5.
Oh, I don't see anything yet.
Niczego jeszcze nie widzę. Przygotować się do spotkania. Jestem taki przejęty.
Getting exciting.
Mam nadzieję, że wiedzą, że przybywamy w pokoju.
I hope they know we come in peace. Joe, don't turn around.
Joe, nie odwracaj się.
Why?
Dlaczego?
Just trust me on this one.
Zaufaj mi ten jeden raz.
Just no, Joe, don't.
Po prostu nie rób tego. Nie, Joe, nie.
Oh, what are you doing?
Co wy robicie? O nie.
Joe Hackett, owner of Sandpiper Airlines and leader of UFO Expedition, demonstrates alien salute.
Joe Hackett, właściciel linii Sandpiper Air i dowódca ekspedycji ufologicznej, pokazuje marsjański gest powitania.
This is so humiliating.
Tak mi wstyd.
You know, Joe, you should wear hats more often.
Musisz częściej nosić tę czapkę.
You look good in foil.
Do twarzy ci w celofanie.
Good night, fellas.
Dobranoc.
All right, Roy. Hey, you know, Roy, you haven't said a thing about this all day.
Roy, nie powiedziałaś o tym ani słowa przez cały dzień.
I'm getting kind of nervous.
Zaczynam się denerwować.
Go ahead, mock us. You have a right.
Czemu się z nas nie śmiejesz? Masz prawo.
Oh, no, Hackett, this is too easy for a man of my talents.
Nie, Hackett. To by było zbyt łatwe dla kogoś o moim talencie. To jak nakładanie zdechłej ryby na haczyk.
Be like hooking a dead fish.
Co to za przyjemność?
You've taken all the sport out of it. Good night, fellas.
Dobranoc. Może to świnia, ale ma zasady.
Maybe Sly, but he's got standards.
Night, boy.
Dobranoc, chłopcy.
What do you think, Faye?
How's your arm holding?
Jak twoja ręka, Helen?
It's a little sore, but I'll be fine.
Trochę boli, ale nic jej nie będzie.
Good night, everybody.
Who won the arm?
Kto wygrał zawody?
Oh, Faye licked me.
Faye mnie załatwiła.
Ah, she beat you, huh?
Naprawdę?
No, she licked me.
Polizała mnie po ręku.
She literally licked my hand.
Byłam tak zaskoczona, że zdekoncentrowałam się na chwilę, a ona przybiła mi rękę do stołu.
I was so startled she caught me off guard and pinned me to the table. Experience wins every time.
Doświadczenie zawsze wygrywa z młodością. Widzieliśmy to, prawda, Joe?
Something out there, didn't we, Joe? Yes, we did.
Tak.
I mean, we might not know what it was, but we know it's there.
Może nie wiemy, co to było, ale na pewno było.
What do you think?
Co o tym sądzisz? Czy wierzysz, że naprawdę istoty pozaziemskie odwiedzają nas?
Believe there are actually alien spacecrafts up there making visits to Earth? I don't know. It sounds crazy.
Nie wiem, jest tyle rzeczy niewyjaśnionych.
I mean, there are plenty of things that you can't explain.
Posągi na Wyspie Wielkanocnej, rysunki na angielskich polach pszenicy.
The Easter Island statues and those circles in English wheat fields.
Dlaczego imbryki do kawy bezkofeinowej są pomarańczowe?
Why decaf coffee pots are orange. You look up at the sky, all the stars, the vastness of the universe.
Widząc te wszystkie gwiazdy i bezmiar kosmosu, zdajemy sobie sprawę, jak śmieszna jest wiara w to, że Ziemia jest jedyną zamieszkałą planetą.
Makes you realize how arrogant we are to think that Earth is the only planet with life. Makes you feel kind of insignificant.
Rozumiesz wtedy, jak bardzo mało znaczysz.
Not when my shoes are shined.
Nie kiedy mam wyczyszczone buty.
Well, I don't care what anyone says. I think there's got to be intelligent life forms up there somewhere.
Niech ludzie mówią, co chcą. Muszą być inteligentne formy życia gdzieś we wszechświecie. Joe, co to może być?
What the hell is that?
Hey, guys, finally got this stupid light to work.
Wreszcie uruchomiłem ten głupi reflektor.
Now, if you think it's bright now, watch this.
Myślicie, że jest jasno? To popatrzcie teraz.
Whoops.
Na razie trwa poszukiwanie inteligentnych form życia tu, na Ziemi.
Meanwhile, the search for intelligent life here on Earth continues.